Jak wiecie, na co dzień interesuję się rapem. No jako że nasz program wyciąga ze strefy komfortu nie tylko Was, ale też prowadzących, to dzisiaj odwiedziliśmy przepiękne Beskidzkie Góry i spotkaliśmy się z piękną góralką beskidzką Kasią. Cześć Kasia!
Cześć Michał, super, że wpadliście razem ze studiem, ale nim pokażę Wam moją pasję, to zapraszam na biegi.
Też się cieszymy. Naprawdę na biegi od razu?
Tak, z Hasiorem, z pieskiem.
A z pieskiem tak biegniemy? No to lecimy, biegniemy szybko.
Biegniemy, lecimy. To jest takie bardzo ważne miejsce dla mnie. Tutaj przed nami, za nami znajdują się Laliki, czyli miejscowość, gdzie się wychowałam, gdzie są dalej moi rodzice, gdzie jest moja rodzina i miejscowość, gdzie zakochałam się tak naprawdę w górach i poczułam też klimat muzyczny tego rejonu.
Mhm. Aha.
Pierwszy raz poznałam Józefa Brodę, który jest akurat z Istebnej, więc on tą pasją mnie bardzo zaraził, bo właśnie chodził tutaj od wsi do wsi i pokazywał różne instrumenty, właśnie okaryny, jakieś takie śpiewające malutkie ceramiczne instrumenty.
Aha. Aha.
Także to było też takim ważnym momentem w moim życiu, że chciałam też tak jak on, jeździć po świecie i po prostu grać na fletach.
Kasiu, też to miejsce, w którym my jesteśmy, jest przepiękne, ale czy można usłyszeć to miejsce, będąc gdziekolwiek w Polsce na przykład, za pomocą fletu?
Można, możemy spróbować.
No, spróbujemy tego może na tym.
Stary, błagam cię.
<laughs> Naprawdę aż tak źle?
No.
A ty, a nie, bo...
Musiałbyś z przepony, wiesz?
Ile mamy tu fletów za sobą?
Około 120 fletów mamy z tyłu, ze wszystkich, może nie ze wszystkich, bo jeszcze trochę życia mi zostało, ale z różnych zakątków świata.
Po co ty to kolekcjonujesz w ogóle?
Bardzo kocham instrumenty i jest to taki pewna droga rozwoju, którą obrałam sobie jako osoba nastoletnia.
Aha. Te początki chyba nie były łatwe.
Początki nie były łatwe, ponieważ po ukończeniu Akademii Muzycznej w Katowicach za bardzo nie chciałam iść w stronę grania orkiestrowego i postawiłam wszystko na taką swoją własną drogę. Zaczęłam bardziej kolekcjonować, bardziej zbierać flety, ale naprawdę było bardzo ciężko. Mieszkałam też w Austrii w tym czasie, to były lata 2005-2006 i żeby na przykład móc iść na lekcję do super profesora, to musiałam mieć dużo pieniążków.
Aha.
I bardzo często było tak, że musiałam grać na ulicy z kolegami, żeby te pieniążki zarobić.
Aha.
W pewnym momencie nie wiedziałam, czy ja w końcu będę tym muzykiem, czy nie. Bo ja też nieraz spotykałam się ze ścianą i też z różnymi przeciwnościami losu.
Mhm.
To w moim przypadku, bo może być różnie, ale w moim przypadku też było tak, że dużo zależało od mojej wiary, tak?
Mhm.
I Bóg w moim życiu jednak wyciągał mnie z różnych takich trudnych sytuacji i pokazywał mi różne drogi. Także w momencie, kiedy już myślałam, że jestem pod ścianą, nagle pojawiły się jakieś propozycje, albo nagle pojawiła się osoba, która nie wiem, postanowiła gdzieś tam dalej ze mną coś zagrać. W okresie licealnym, czy powiedzmy studia, to ćwiczyłam bardzo długo, to było 6-7 godzin dziennie. Później jak wyjechałam do Wiednia na stypendium, to ćwiczyłam dokładnie 8 godzin dziennie. Teraz jest różnie, ćwiczę wtedy, kiedy mogę, kiedy mam czas. Staram się grać codziennie, nawet minimum, ponieważ to przynajmniej na instrumencie dętym jest bardzo ważne, bo w momencie, kiedy nie grasz, to nie masz formy, dostajesz zadyszki.
Mhm. A jeśli chodzi o muzykę, kulturę etno i tak dalej, tu możemy mówić o różnorodności?
Mhm. No oczywiście, co wieś to nawet, jest takie przysłowie, co wieś to pieśń, także absolutnie Polska też jest niezwykle kolorowa.
Aha.
Mamy Mazurki, mamy Wielkopolskę, mamy genialną muzykę z Kieleckiego, naprawdę, czy tam ze Świętokrzyskiego.
Mhm. Raper się spotkał z flecistką.
Mhm.
Robimy coś z tym?
Możemy spróbować.
Dawaj ci zrobię beatboxa jakiegoś może, co?
A umiesz?
Spróbujesz? No, umiem, no.
No to dajesz.